Hejka moi widzowie, mam takie info dla osoby, która ma Wild Cluba. No więc tak. Jest więcej tych. Ach, czekajcie, aż mi się załaduje. Są 4T. Te osoby, które mają Wild Cluba, no to są 4T do wylosowania. I jest taki błąd, że to jest nieskończoność. Nieskończoność otwierania tych ludzkich well, czy jak to się tam nazywa. Ja tak mówię po angielsku, bo tak się nazywa, bo nie wiem, jak to inaczej nazwać. No jest taki błąd, że nieskończoność można otwierać. Nigdy ci się to nie skończy, więc bardzo polecam korzystać z tego buga. Możecie szybko wylosować wszystkie kumple. Ja tylko poluję na ważkę, bo to jest mój ostatni kumpel. No dobrze, to tyle.
Using your shirt as a pillowcase. And I know you were not friendship. It should be lovers instead.